Dzisiaj znaleźliśmy takie gumy turbo. Jedną paczkę sobie otworzyliśmy, zaraz będziemy ją otwierać. Opening. Zobaczymy, co będzie. Zaraz otwieram drugą. Tu, tu. Dobra. Mamy tu jeszcze jakieś, więc lecimy. W pierwszej mamy, co my tutaj trafimy? Co my tutaj trafimy? Gumy z powrotem. E, mamy tutaj Camaro, Chevrolet, jakieś. Dobra, położymy sobie, po prostu sobie tam popatrzycie. Takie, takie, takie ładne. No, dalej mamy, co my dalej będziemy mieli? Dalej mamy Astona Martina, taki ładny, nie? Taki perfekto. Otwieramy dalej, to otwieramy dalej. Mi się wydaje, że to jest jakieś Suzuki. No, też takie. Takie są, ale ma czterysta pięćdziesiąt speeda, więc jest dość ładny. Teraz mamy coś zielonego. To jest, widzowie, Lamborghini Centenario. Proszę. Do naszej kolekcji. Lecimy dalej. To tu mamy. Dobra, widzowie, były problemy techniczne przez wiatr, ale wszystko dobrze. Mamy jeszcze takie, taką Ferrarkę F dziewięć, F dziewięć, tak? F dziewięćdziesiąt. No, też jest dość ładna. Więc lecimy po kolejną. Co my tutaj będziemy mieli? Co my tu będziemy mieli? Kolejny Corvette. Proszę. Kolejny korwecik. Tutaj mamy kolejną. Szczerze chyba znów Aston Martin. Tak. Aston Martin, ten co mieliśmy. No i jeszcze, ujojoj, coś mi się rozerwało. Suzuki powtórka. Takie. Takie są. Mamy Lambus. Lambo, Lambo. Lambo. Proszę, mamy kolejne Lambo, takie same Centenario. No tak. Więc to jest nasza taka kolekcja i no, dziękuję za to, że obejrzeliście ten materiał i do widzenia.